Hej, hej, witajcie w poniedziałek. Mam piękny, słoneczny dzień, jest tak ciepło, że rozważałam jaką wziąć kurtkę, ale idę po prostu w swetrze, bo jest tak ciepło. Tutaj słońce mi świeci, więc zobaczcie, taka prawie aureola mi się robi. Jestem rozczochrana, znaczy w sensie czesałam włosy, ale są niewyprostowane, więc są o takie. Więc będę je dzisiaj nosić tak, albo może je potem zwiążę w kitkę, zobaczymy. Jest bardzo, bardzo ciepło, więc naprawdę sweter wystarczy. Pokażę, czy mnie tu będzie widać. Dżinsy znacie. Adidasy to są Nike. Nie wiem, jaki to jest model, kupiłam je we Włoszech po tym, jak dopiero zaczęłam chodzić po złamaniu nogi. Są mega, mega wygodne. No i puchacz. Może tu go teraz będzie lepiej widać w tym świetle, o, widzicie? Że on ma takie włoski. Naprawdę on jest taki mega, mega milutki. Ja go sobie tutaj wkładam w spodnie, ale możecie nosić o taki wypuszczony, możecie rękawy tak, no wiadomo. Natomiast ja sobie muszę tutaj po swojemu powywijać, żeby nie było. Jedziemy, jeszcze nie jedliśmy śniadania, bo w sumie nie mamy chleba, ale jest jakoś przed 12, więc pojedziemy na zakupy i dzisiaj wyciągniemy grilla, no bo jest właśnie tak ładnie i zrobimy sobie burgery na grillu, więc chyba nie będziemy jeść śniadania, ale jest piękne słońce normalnie. Witaminę D można łapać. No dobra, to tylko tak przychodzę się do Was przywitać. Nie będę więcej gadać, bo też jestem tutaj mega dziwnie. <laughs> To światło pada. Lew idzie?
Idzie.
I odezwę się do Was. Jak wrócimy, pewnie będzie jakiś food haul. Przywitaj się, Lew. Jesteś tu?
Cześć! Gaszę światła.
If I could hear my father's voice, he would tell me to move on. He would say I'll be just fine.
Się cieszysz, że wróciliśmy? Tak się cieszysz, że wróciliśmy, tak? Tak? No powiedz, jak jesteś zła, że nas nie było? Ojej! Ojej! No ale już jesteśmy. Gdzie jest pan? Gdzie jest pan? Tak się pies zdenerwował. No przecież chwileczkę nas nie było. No gdzie jest pan? Gdzie jest pan? Szukaj pana. No co? Ojejku, ty bidaku mały. Ty bidaku mały. No już jesteśmy, już jesteśmy. Tam jest pan, zobacz. Zawołaj Sushiego, bo Sushi nie wie, gdzie ty jesteś. Gdzie jest pan? Tam jest pan. Tam jest pan. Zobacz, jak się pies ucie... Ojej! Kółko będzie? Biegaj!
Jeee! <laughs> Nie w popiół, Suzy, nie w popiół. No już? Pobiegła do miski zasygnalizować, co by chciała w nagrodę za to, że została sama w domu. Co jest? Co jest? No idź pobiegaj. Okej, wróciłam. Mam nadzieję, że dobrze mnie widać. I mam zakupy z Biedry. Pierwsza z nich mięso mielone, bo będę robić zupę gulaszową. Dzisiaj znowu. A, i chciałam Wam pokazać coś, co ja już wcześniej Wam pokazywałam, już sobie kupiłam. Czekajcie, tu mam akurat, to Wam pokażę. Takie kubeczki, one są emaliowane, one działają na kuchenkach indukcyjnych. I to jest taki zestaw mniejszego i większego. Większy ma pokrywkę. I zobaczcie, kupiłam sobie, wcześniej kupiłam te w jelenie, a teraz dokupiłam jeszcze takie, tu jest zając siedzący przy ognisku przy choinkach. Zaraz Wam pokażę. Wzięłam jeszcze drugi, chociaż nie wiem, może moja mama by wolała zielone. Muszę jej wysłać zdjęcie, bo właśnie mama mówiła, że też by chciała takie garnki, więc poprzednio kupiłam te zielone, ale to już Wam nie pokazywałam, bo w ogóle w niedzielę nie vlogowaliśmy, czyli wczoraj. Wczoraj sobie zrobiliśmy dzień przerwy. O, i to są dwa takie garnuszki. Jeden jest taki większy, tak, tu jest taki zając przy ognisku, a drugi jest mały bez pokrywki. To jest fajne, bo jakieś takie małe rzeczy, jak czasami potrzebuję podgrzać, to akurat idealnie. Ostatnio fasolkę podgrzewałam do jajecznicy w tym kubeczku. Sorry, ale te włosy dzisiaj to jakaś jest, o widzicie, dramat. Dramat. No ale nic, może je później zwiążę. Albo po prostu nie będziemy zwracać na nie uwagi, tak? Możemy się tak umówić. <laughs> Więc ten jest mały i to jest taki zestaw. Nie pamiętam, ile one kosztowały, szczerze mówiąc. Ale tak, kupiłam właśnie sobie jeszcze jeden ten zestaw, bo właśnie też fajnie do przechowywania, jak na przykład jakieś ogórki kiszone czy coś takiego mogę sobie w tym schować do lodówki. Albo właśnie jak podgrzewam taką fasolkę i coś nam zostanie, to zakrywam i chowam do lodówki. Nie trzeba tego przekładać w jakieś pojemniki. Kupiłam trzy takie małe bagietki. Tak, one będą do zupy i też będziemy robić hamburgery i chyba sobie zrobię w nich zamiast w bułce do hamburgera. Lew, chciałeś frugo? Chcesz teraz czy nie? Dobrze, to Lew dwa frugo wziął. Ja wzięłam... Musiałam wziąć dwie, bo to było po dwa pakowane, ja to sobie rozpakowałam, więc potem musiałam wziąć dwie, więc mam białą fasolę i kukurydzę, ale to się nie zmarnuje, bo właśnie będzie do zupy. Przepraszam, to jest jeszcze jedna fasola i kukurydza. A właśnie tu Wam miałam pokazać. Słuchajcie, w Kiku to jest chyba kikowe, nie?
Tak, to był Kik. Są kalendarze adwentowe dla zwierząt. I jeżeli pytacie, czy będzie vlogmas w tym roku, tak, będzie vlogmas w tym roku i postaramy się też tutaj przyjechać, dlatego dlatego wzięłam i one kosztowały 19,90. Jest wersja psia i kocia. I słuchajcie, spotkałam właśnie w Kiku z moją Wickę, z córką, którą spotkałam poprzednio, jak byliśmy w galerii w Olsztynie, a ona jest ze Szczytna. I spotkałyśmy się w galerii warmińskiej w Olsztynie w Łazience. I teraz poszłam do Kiku właśnie w Szczytnie i ją spotkałam, także bardzo pozdrawiam i dziękuję za wszystkie miłe słowa i w ogóle bardzo miło było spotkać. Tak, taki zbieg okoliczności. Też właśnie one z córką kupowały te kalendarze, także jak chcecie, to w Kiku są. Dobrze, to Wam pokazałam. O co my tu mamy? Dwa pomidorki do burgerów, do zupy papryka. Później będę warzywka układać. Czerwona cebula. Może sobie tutaj do koszyka. O. Więc pomidory, cebula, papryka i to chyba... A nie, jeszcze tu czosnek jest. O. Tak, tak, tu jest czosnek, dobrze. To sobie wszystko będzie leżało. Wzięliśmy ziemniaki też na grilla. O, jeszcze jeden czosnek właśnie, żeby zrobić masło czosnkowe do ziemniaków. Kurde, koperku nie wzięłam, no. Wiesz co?
Trzeba jechać.
Nie. Słuchajcie, to jest znienawidzona rzecz. Droga Biedronko, wielka petycja. Czy mogłabyś wprowadzić inne worki do śmieci, ponieważ teraz są dostępne tylko te Zosia Samosia. One są o zapachu truskawkowym. Ja tak nie znoszę, <laughs> słuchajcie, tego zapachu, że po prostu jak mam zmienić worek albo... Nie znoszę. Okropne to jest. Okropne, <laughs> naprawdę. Szczerze nie znoszę tych worków. Albo zróbcie bezzapachowe, albo nie wiem. <laughs> Ibuprom, bo nie mamy nic przeciwbólowego w domu. Powiem wam, że bardzo polubiłam ten sok mandarynkowy. <clears throat> Przepraszam, do śniadania. 100% mętny, bezpośrednio wyciskany. Bezpośrednio wyciskany, mętny, nie z soku zagęszczonego, pasteryzowany. No i powiem wam, że bardzo fajnie do śniadania, super. Gdzie ja tak zazwyczaj nie piję soków i nie lubię. Albo już takie faktycznie w domu robione, świeżo wyciskane. Koncentrat pomidorowy, masło i Pasata do zupy. W ogóle nie wiedziałam, że teraz takie są go bio w Biedronce. Czy to one są na stałe, czy to było czasowe, nie wiem. A i wzięłam coś właśnie w Biedronce od czasu do czasu są takie bambusowe różne rzeczy. Ja już mam suszarkę tą właśnie do naczyń. Super mi się sprawdza, bardzo Wam polecam. Fajnie wygląda, nic się z nią nie dzieje. Naprawdę super i tutaj nam pasuje jakby do tych naszych mebli kuchennych. I wzięłam coś takiego, mamy w domu podobną, tylko płytszą tą deskę. A to jest, słuchajcie, bambusowa deska do krojenia pieczywa z tacą. I tutaj, jak widzicie, macie taki zbiornik. Ja wam to odpakuję. I w środku jest po prostu takie miejsce na okruszki, że jak kroicie i lecą okruszki, to one wpadają do środka, a nie poza deskę i się nie kruszy. O, w skrócie. Jeśli miałabym wytłumaczyć ten koncept i to się naprawdę sprawdza i jest naprawdę spoko. O, widzicie? To jest w ogóle taka po prostu tacka z uchwytem. A tutaj jest do krojenia. Bardzo fajne. Też nie wiem, ile to kosztowało, ale też były różne tace, pojemniki. A, właśnie z tej serii jeszcze mam taki pojemnik na kawę i herbatę też z Biedronki. Też spoko, o. Tutaj mam kapsułki do kawy, tu mam herbatę i też fajnie to pasuje. I te bambusowe rzeczy naprawdę są fajne. I tu jeszcze raz kupił Red Bulla i Nestea. To całe nasze zakupy. Ja zaraz to rozpakuję, bo jeszcze chcę zrobić porządek w spiżarni w końcu. My nie mamy naszej drukarki etykiet, została w Łodzi.
Nie mamy.
Mamy?
Mhm.
Przywiozłeś?
Mhm.
A, no to super, bo właśnie zaraz chciałam jeszcze zrobić porządki w spiżarni i właśnie żałuję, że Lew mi nie dał kupić takich pojemników Kiku. Nie słyszę nawet, ale takie były fajne i chyba po nie wrócimy, bo by się nam przydały, żeby tutaj właśnie w spiżarni to poorganizować, więc zaraz to ogarnę, nastawię zupę i potem zrobimy grilla, nie? Wyciągnąłeś grilla. No także
Wyciągnąłeś. Udało mi się.
idę ogarniać dalej. Okej, a więc chciałam Wam pokazać naszą spiżarnię. To jest taki system półek, on tutaj był, wydaje mi się, że one są z Ikei, bo one są, wiecie, tak montowane. O, tu nawet widać? Nie, to chyba nie Ikea, ale też podobne są w Ikei. No takie półki, wiecie, że tutaj można im regulować wysokość. No i tak, na górze mamy taki drewniany stojak, on jest z Leroy Merlin, o ile pamiętam. O, tu jeszcze mój kwas chlebowy. Będzie ładnie, jak tak <laughs> położę, chociaż on powinien być w lodówce, ale dobra.
<laughs> Tutaj jakiś Tomek ma, to jest whisky. Tak, whisky, zobaczcie, z takimi śmiesznymi małpami. Ja się w ogóle nie znam na whisky, ale strasznie mi się podoba ta butelka. Więc tutaj jest właśnie taki stojak, na którym trzymamy wina i tutaj jakaś jedna whisky stoi, więc tutaj generalnie mieszka nasz alkohol. Tutaj niżej mamy dwa takie pojemniki drewniane. One są z TK Maxa. I trzeci z tyłu jest taki też drewniany, inny. I tutaj mieszkają ziemniaki. Tutaj jest mąka, cukier, brązowy cukier, cukier waniliowy. Tutaj są makarony spaghetti, penne, gnocchi. Są takie gnocchi, które nie muszą być w lodówce. Tam mam jeszcze mleko sojowe i granole. Tutaj w takich, to są pojemniki z Ikei, ja je używam też w domu do przechowywania na przykład różnych środków czystości i też rzeczy w kuchni. One mi się super sprawdzają. Właśnie one są takie nieduże, ale tutaj wszystko ładnie wchodzi. Więc tutaj na przykład jest pojemnik ze słodyczami, tutaj jest pojemnik z lekami, plastrami, rzeczami na komary i tak dalej. O, wiecie, tutaj nie ma tak blisko apteki, więc wolę mieć tutaj różne rzeczy na wszelki wypadek. Na szczęście oprócz tabletek na alergię i chyba tabletek od bólu głowy, to jeszcze niczego nie używaliśmy. Tutaj mam dwa takie pojemniki znowu i tutaj mam trochę napchane właśnie po tych dzisiejszych zakupach. Ale tak, tam na przykład, o tutaj mam tą pastę Harissa, tam mam swoje pomidory, które robiłam w słoikach, majonez, pasztet, tuńczyk. Tutaj mam o, takie podstawy, pomidory w puszce. Bardzo lubimy tą fasolkę w sosie pomidorowym, bardzo nam zasmakowała do śniadania, więc kupiłam dwie. Tutaj mam jakiś sos z salsicją, a dodatkowo musztardę. A tam są te brzoskwinie, które robię pod kruszonką, też je będę dzisiaj robić, więc też mam dwie puszki. Tutaj mamy ogórki konserwowe i te ogórki i fasolkę, boże, fasolkę prażoną, cebulkę prażoną, której używam do hot dogów. No i tak sobie musi jakoś tutaj poradzić. Więc tutaj na razie no nie jest tak ładnie, ale to pozużywam dzisiaj dużo rzeczy, <laughs> więc będzie luźniej. Aha, tu jeszcze mam taki kubeczek w słoniki. Kiedyś Tomek mi zamawiał taką herbatę, której część z dochodu jest przeznaczona na słonie, był taki kubek. I tutaj mam te klipsy do jedzenia z Ikei po prostu, żeby coś, co będzie otwarte, zamknąć. Tutaj mam ten duży kosz, który zamówiłam, to miała być nasza taca, ale to jest za duże, więc stwierdziłam, że go włożę tutaj i to będzie nasz taki kosz na pieczywo. I tutaj właśnie mamy na przykład bułki do hamburgerów, chleb tostowy, chleb zwykły, tutaj bagietki, które dzisiaj będą do zupy i też do hamburgerów. I tutaj leżą ciastka, bo mają takie długie opakowania, to akurat Mogą sobie tutaj leżeć. No i na dole tu jest taka półka, w której są sushi kabanosy i takie przekąski, jej tabletki. Tam z tyłu stoi olej i sok malinowy, czyli dwie rzeczy, które mogłyby poplamić półkę. A i tu są ciastka dla koni. Tu jest taki miks. Tam są zupki Knorra i nachosy, Red Bull, Frugo, chrupki dla kota i z tyłu Lipton. A tutaj na dole <clears throat> stoi woda, oranżady i te butelki zbieramy, bo one są do wymiany i też w tamtym kartonie jeszcze jest piwo dla Tomka. Tutaj mamy lodówkę, mikrofalę. No, tak to wygląda, taki mini kącik, ale daje radę, no. Nie jest to może jakiś szał, ale myślę, że wygląda nieźle jak na takie warunki na domek letniskowy, to myślę, że naprawdę spoko. Także no tak tutaj wszystko poukładałam, tak to wygląda. Chciałam się z Wami podzielić moimi <laughs> porządkami w spiżarni. No niesamowite, powiem Wam, jak jest gorąco, ja się przebrałam w t-shirt. Wszędzie mamy okna i drzwi pootwierane, bo naprawdę jest super, super pogoda. I tak, ogarnęłam już sypialnię. Posprzątałam, pozbieram tutaj rzeczy, pościeliłam łóżko. Wszystko jest pięknie, ładnie. Kicia pije wodę, a ja idę na dół. Na dole też już wszystko ogarnęłam. Dzisiaj dzień, poniedziałek, dzień porządkowy, nie Lew?
Tak.
<laughs> Robimy zaraz burgery.
Tak, już trochę nawet głodny jestem.
No, chciałam Wam tylko pokazać, bo w końcu tego Wam nie pokazałam, że zamówiliśmy drugi taki stolik wiklinowy. Tamten jest z takiej naturalnej wikliny, ona nie jest taka biała, jest beżowa, jest po prostu niemalowany. Ten jest malowany i kwadratowy. Pod spodem ma taką półeczkę. Tak, bo Lew tu potrzebuje czegoś, żeby sobie pracować przy kanapie. Chociaż też w sumie przy stole, ale jakoś nie lubisz tu przy stole siedzieć z kompem, nie? W domu pracujesz przy stole, a tu ci nie ten.
Kanapa wygodniejsza.
No kanapa wygodniejsza, na pewno. Nie sushi? A pan kazał Sushiemu obciąć grzywkę, bo twierdzi, że nie widzi. Moim zdaniem, znaczy to też racja, ale moim zdaniem gdyby nie miała grzywki, też by niewiele widziała, więc zaraz będziesz wyglądać głupio, sushi.
Dlaczego głupio? No to ciachniemy.
No bo nie mam zdolności ani ostrych orzyczek. No to weź mu ciachnij.
Mogę to zrobić w sumie.
<laughs> Tutaj mamy konstrukcję, bo nastawiłam krokpota. Znowu zrobiłam zupę tą meksykańską, taką z kukurydzą, z fasolą, z mięsem mielonym, pomidorową na ostro.
Tutaj już sobie ułożyłam właśnie tą nową deskę. Tu się suszą ziemniaki, umyłam. Zaraz będziemy ziemniaki na grillu robić. Umyłam też dwa słoiki, znaczy to jest słoiki, butelka, ale żeby były do przetworzenia. O, tutaj, znaczy do segregacji śmieci, wiecie o co chodzi. Tutaj na tym... Łomatko! Co to się stało? A, paletki spadły. Tutaj na tym małym parapecie mam taki kącik, gdzie... Nie, to nie powinno być, to tu powinno być. Gdzie trzymam tutaj, widzicie, mam oliwę ostrą, zwykłą, octy, sól, pieprz w młynku, otwieracz do wina i nożyczki. No i tutaj oczywiście coś do mycia szyb, nasz podstawowy produkt do sprzątania w domu. I na takiej podstawce, nie pamiętam, a nie, to chyba tu kupiliśmy w miasteczku tą podstawkę, czy w TK Maxie ją w końcu kupiliśmy. No, nieważne, taki drewniany w miasteczku na papier, na ręcznik papierowy. No, tutaj wszystko znacie. To jest nasza już przywiędnięta <laughs> sałata warzywa. To też jest, to jest z Biedronki, to też jest z Biedronki, to jest z TK Maxa, to jest z Biedronki, to jest z Humli, a teraz widziałam właśnie dzisiaj, że jest taki sam ceramiczny w Biedronce, tylko malowany w kwiaty. Bardzo ładny, zobaczcie sobie, jeżeli potrzebujecie czajnik. No tutaj nasz ekspres na kapsułki. No tak to wygląda, tak sobie radzimy, jeżeli chodzi o kuchnię. Może nie jest to jakoś idealnie, ale też tragedii nie ma. Myślałam, że bardziej się będziemy męczyć z tą małą kuchnią, a generalnie jest spoko, nie?
Tak. No. Jest okej.
Nie sushi? To obcinamy grzywkę.
Tak.
Idziesz z nami <laughs> zvlogować? Chodź tutaj, chodź, nie bój się. No ja wiem, że ty nie lubisz nożyczek. Siadaj. Siadaj. No siadaj.
Siadaj.
To jest tylko grzywka, nie idziesz do fryzjera. Chodź, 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 siad, siad, usiądź ładnie. Brawo, tak.
Jedna ta osa, co tu cały czas lata dzisiaj.
Może ta jedna się nie wyprowadziła i szuka krewnych.
Może.
No i co? Lepiej? Lepiej? Tak? Masakra. Więcej widzisz? Myślę, że wcale nie będzie lepiej z widocznością.
Będzie.
No pięknie tu wyglądasz. Pięknie. Pięknie się prezentujesz na koszyczku. No, bardzo ładnie. A ja Wam jeszcze tylko pokażę, że wkładam sobie świeżą bulbę zapachu. Powiem Ci, Lew, że całkiem ładnie to pachnie, tylko Ty nie lubisz zapachu olejku do ciasta, to trochę tak pachnie, powąchaj.
Mhm.
Sam wybrałeś, bo to jest to tiramisu.
No.
To jest tiramisu, tak. Sweet tiramisu. Sam Lew wybrał, ale ładnie pachnie. Nie? Nie podoba ci się?
Tak.
No sam taki wybrałeś, Lewek.
Halloumi będziemy jeść?
Tak. A ziemniaki włożyłeś? Kurde, pełno mamy takich, słuchajcie, ciem. Pełno tu gdzieś siedzi, nie wiem. Jakiś jest Armagedon ćmowy. Że o pająkach to już nie wspomnę. No. A tutaj jeszcze sobie otworzę nowe mydełko do rąk Capri Ocean Breeze. Kupiłam je tylko dlatego, że byliśmy na Capri, bo <laughs> fajnie się nazywa.
Gdzie są deski?
Jakie deski?
Do krojenia.
W szafce po lewej i na dole po lewej. W tej szafce, w tej. W tej, tylko na dolnej półce po lewej stronie. Czemu się <laughs> złościsz? Patrzcie. Nie pozwalasz im wchodzić? A zawołaj je. To mam marchewki przyniosę.
No ale grillujemy, to później może.
No dobrze, przepraszam. Bo jak se pójdą, ja mam cały, cały worek marchewek. Sushi, chodź. Damy im marchewki. Kilka. Potem damy resztę. Lew grilluje. Ja już do ciebie idę. Ciekawe, czy przyjdą, jak je zawołam. Konie! Jak się woła konie? Koniu! Czyżby sobie poszły? Koniu! Chodź, chcesz marchewę? Tylko jak ja to mam teraz zrobić, żebyś nie zabrał mi wszystkich naraz? O, dzień dobry. Dzień dobry. A koleżanki nie przyjdą? Chodźcie. No poczekaj, poczekaj, zaraz dostaniesz. Chodź. Chodź. Nie odganiaj jej, dostaniesz. Masz. Szybko. <laughs> Ty to jesteś zbój. No daj innym koniom też zjeść. Mam więcej marchewek, czekaj. Czekaj, niech ten przyjdzie. Czekaj, już ci daję, no. Am. Siema, masz. Masz, bo przecież ci wszystko wyżrę, no. Tak, ty. Ty jesteś takim krwiożerczym koniem. Masz. Masz! Uważaj! Wrogie przejęcie. I ty masz. I wszyscy zjedli po dwie marchewki, nie mam nic. Wrócę po grillu, dobra? Mam ciastka. Tak? Tak się umawiamy? Ale nie próbujcie tu wchodzić, dobra? Mogę pogłaskać? Nie mam nic do jedzonka. Nie mam, zaraz wam przyniosę jeszcze, poczekajcie.
Oho, tam chyba próba włamania następuje. Nie? Nie, dobra. A, ktoś tu próbuje. O, widzicie, Lewek tak zamknął nasz super szczelny zamek. No poczekajcie, no. Przyjdę do was później. Słuchajcie, dzisiaj, ponieważ jest 18 stopni, robimy grilla. Pokaż jeszcze.
Szefle.
Szef Lew. Jest halloumi, hamburgery, kaszana, ziemniaki i pieczarki. Jest i sushi. Widzieliście przed chwilą były konie, ale poszły żebraki, jak zobaczyły, że <laughs> nic dla nich nie mamy, więc nie wiem.
Poszły już sobie? No tak.
No poszły sobie, zobacz. One tak przychodzą, patrzą, jak nic nie ma, to idą dalej. Myślę, że wiesz, może tutaj one inne domki też obchodzą, nie tylko nasz.
Paniury.
Może tak być. No, więc tak to wygląda, ale super, że jest tak ciepło, naprawdę, słuchajcie, to jest taka rewelacja. Jesień, ale cieplutko. I na grilla też mam mega ochotę, fajnie, że...
Zobaczymy, czy cokolwiek wyjdzie, wiesz?
No jak ma nie, a co ma nie wyjść?
Halloumi nie wyszło.
Halloumi zawsze się roztapia, to się nie przejmuj tym. Halloumi zawsze trzeba zdrapać potem z patelni bądź z tacki. <laughs> Taka jego uroda. Zobaczcie, jaki piękny obiad Lew zrobił. Jest hamburger z serem żółtym, z ogórkiem konserwowym. Tutaj jest ziemniak z masłem, halloumi, pieczary i surówka Kolesław. No, prawda, sushi, prawda. Dobra, słuchajcie, pożegnam się z wami widokiem kolacji. Tutaj jest moja gulaszowa zupa meksykańska, do tego jest bagietka. Tutaj wam mogę zrobić rzut na nasz aneks jadalny. <laughs> Na naszą jadalnię.
Jadalnie.
Jadalnię, tak? To tak to wygląda. I tym miłym widokiem będę się z wami żegnać. Dzięki, że byliście z nami. Widzimy się jutro. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa. I smacznego wszystkim, którzy jedzą kolację.
Cześć.